Tematem dzisiejszego wykładu będzie pielęgnacja paznokci. Czy paznokcie są tylko ozdobą w naszym życiu? Zdecydowanie nie. Paznokcie mają zadanie i funkcje jeszcze diagnostyczne. Kiedy oglądamy płytkę paznokcia, wtedy rozumiemy, jakie choroby atakują nasz organizm. Nie muszą to być grzybice, drożdżyce, może to być rozdwojenie, mogą to być wrastające paznokcie, zniszczone chorobami nowotworowymi, przyjmowaniem bardzo dużej ilości antybiotyków, osłabieniem organizmu, ale podstawą jest to brak minerałów i witamin w naszej codziennej diecie. Dzisiaj pokażemy taki zabieg pielęgnacji dłoni i paznokci, który jest podstawą cotygodniowej pielęgnacji w naszym domu. W gabinecie kosmetycznym posługujemy się profesjonalnymi kosmetykami. Tutaj są takie, są to kosmetyki firmy Duolife w stu procentach naturalne, ale kiedy przystępujemy do pielęgnacji w domu, mamy warunki domowe i korzystamy nawet z ręczników kuchennych, które sobie rwiemy na kawałki i stosujemy jako podkładki. Pierwszym etapem, który robimy, oczywiście jest zmywanie paznokci. Więc bierzemy wacik, zmywacz, zmywamy paznokcie. To możemy zrobić każdy indywidualnie, albo też robimy to dla koleżanki. Pierwszą rzeczą jest zabezpieczenie, przygotowanie stanowiska pracy, czyli zabezpieczenie takiego wałeczka, który może być to zwiniętym ręcznikiem. Potem odkażamy swoje dłonie. Jest to woda utleniona, stabilizowana borem. Odkażamy ręce naszej koleżanki, klientki w zależności. Proszę sobie tak poprzecierać, tak jak się myje, fachowo. Ja pozbywam się wszelkiej dekoracji. Potem, jeśli mamy do zrobienia paznokcie po zmyciu, odsuwamy patyczkiem skórki, oglądamy sobie płytkę paznokcia. Jeśli jest wszystko w porządku, przechodzimy do masażu. Masaż będziemy wykonywać peelingiem, który jest na bazie chlorofilu, który wiąże toksyny, dotlenia, poprawia mikrokrążenie skóry. Skóra jako największy nasz aparat, organ. Proszę położyć tak, żeby, żeby było wygodnie.
Sami przy okazji również stosujemy sobie peeling. Peeling, kiedy wykonujemy, nie jest to, nie musimy zachowywać odpowiedniego kierunku, ponieważ krążenie przebiega od palców w górę i od przedramienia do palców, do końców palców, w związku z tym dotleniane są też paznokcie. Fantastycznie tutaj wały paznokciowe i boczne i tylny musimy poodsuwać, dotlenić. Są to miejsca, kiedy grzybice, drożdżyce, różnego rodzaju bakterie, wirusy dostają się, kiedy przerwana jest tkanka łączna. W związku z tym peeling ma ogromne znaczenie. Zbudowany jest, składa się z jęczmienia, zbudowany jest i składa się z chlorofilu. Do tego są olejki eteryczne. Proszę powiedzieć, czy jest to takie miłe w dotyku.
Tak, bardzo przyjemne.
Jest to peeling na bazie cukru, pięknie pachnie, ponieważ zawarte są olejki eteryczne, tak jak olejek awokado. I co my teraz robimy? Zbieramy warstwę rogową skóry, yy, która jest nam zbyteczna. Warstwa rogowa to jest ta, która yy, usuwana jest yy, podczas pocierania, podczas otarcia, mycia, zmywania. W związku z tym, jeśli my pomagamy, masując, zbieramy ją dogłębnie, aż do warstwy jasnej. Skóra dłoni, tak jak skóra całego organizmu, podlega złuszczeniu, podlega substancjom chemicznym, które są, znajdują się w kosmetykach, znajdują się w chemii domowej. Ja robię tutaj taki symboliczny tylko peeling. Jednocześnie dokonuję masażu i od wewnętrznej strony, luźno, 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 od wewnętrznej, od zewnętrznej. Jak wiemy, na wewnętrznej stronie są wszystkie punkty, meridiany, które połączone są z narządami wewnętrznymi. Od zewnętrznej również jest to kościec, cała budowa kręgosłupa, więc jeśli zauważymy jakiekolwiek opuchnięcia, zaczerwienienia na niektórych, w niektórych miejscach, to już wiemy, możemy zwrócić uwagę klientce, żeby udała się do lekarza. Zmywamy. Nie mamy tutaj takich warunków, więc zmywamy zwykłą chusteczką. Olejki eteryczne, substancje pielęgnacyjne zostały wchłonięte przez skórę. Skóra jest dotleniona, nawilżona, natłuszczona.
Tak. Dajemy drugą klientce, żeby bardzo dokładnie usunęła peeling cukrowy, ponieważ grudki cukru, które stanowią tutaj tą część złuszczającą, muszą być usunięte wraz z tą warstwą rogową, która nie ma prawa dostać się teraz, kiedy skóra będzie odżywiana inną substancją, żeby powróciły z powrotem w głąb skóry. Mikrokrążenie, które zostało spowodowane, czyli lekko mogą być y, przekrwione ręce, y, znaczy skóra może być lekko przekrwiona, y, y, trochę pobudzona. Y, I teraz nakładamy maskę kolagenową, która ma za zadanie, jeśli skóra jest przesuszona, łuszcząca, ma za zadanie, nakładamy grubą warstwą. Tutaj masło shea, kolagen zawarty, kwas hialuronowy usieciowiony, powoduje, że skóra na dłoniach, która wykonuje każdego dnia tak wielki ogrom pracy, będzie nie tylko dotleniona, ale włókna kolagenowe zostaną pobudzone do pracy, czyli tkanka łączna, z której zbudowana jest skóra, będzie podlegała regeneracji. To są zwykłe woreczki spożywcze z uciętym spodem. Teraz zawijamy ręcznikami albo frotowymi, albo tak jak tutaj robimy taki opatrunek, gdzie utrzymujemy temperaturę, aby mikrokrążenie, które następuje, spowodowało wchłonięcie całej maski odżywczej, regeneracyjnej, olejków eterycznych, masło shea, e, które tutaj jest niezwykle dobroczynne, olejek awokado. E, wszystkie substancje zawarte działają odżywczo, regeneracyjnie, nawilżająco, nawadniająco, gdzie skóra dłoni po dwudziestu minutach, kiedy zdejmiemy taki okład, spowoduje, że nasza skóra będzie napięta, prężna, gładka.
Minęło dwadzieścia minut. Jesteśmy gotowi do zdjęcia maski, która, której zadaniem było pielęgnacja dłoni. Woreczki zbieramy, wyrzucamy do kosza. Jedna ręka, druga ręka. Nadmiar maski wklepujemy, wmasowujemy. Ile jesteśmy w stanie, ile skóra jest jeszcze w stanie przyjąć. I ja teraz nieśmiało zadam pytanie naszej klientce, jak się czuje.
Mm, Zdecydowanie jest różnica. Dłonie są bardzo miękkie, nawilżone, aksamitne. Na pewno dużym plusem jest zapach, ponieważ jest fantastyczny. Mm, A m- y, tak, czuję, że są, tak, są bardzo takie giętkie i, i mięciutkie.
No a jak jest z giętkością? Jakoś lepiej? Ruchomość stawów? Proszę sobie wytrzeć, wytrzeć samej między przestrzeniami.
Mhm. A czy dłonie są delikatne właśnie dzięki temu peelingowi i wydają się takie mm, giętkie i mięciutkie?
Zdecydowanie tak, bo kiedy zdjęliśmy warstwę rogową, wtedy odsłoniliśmy naskórek, bo nie skórę właściwą, tylko naskórek, który powoduje większą wchłanialność produktów, czyli tak jak chlorofil, którego składową jest chlorofilina, to jest wyciąg z roślin, ekstrakt z jęczmienia, lucerna, olejek miętowy, chlorella również ekstrakt i gliceryna roślinna pozyskiwana, no roślina właśnie pozyskiwana z roślin. Peeling ten w całej swojej konsystencji przy odpowiednich proporcjach danych, danych produktów składowych wprowadza do naszego organizmu od razu, wprowadza witaminy, mikroelementy, a witaminy przede wszystkim z grupy B, czyli odżywiając układ nerwowy, a wiemy, że skóra dłoni jest niezwykle ukrwiona i połączenie skóry z mózgiem również jest niezwykle ważne, ponieważ jest to naukowo dowiedzione, że każdy impuls, każdy dotyk, każde odczucie ciepła, zimna od razu wywołuje reakcję. Czyli będzie to albo obkurczenie naczyń krwionośnych, kiedy będziemy mieli zimno, albo latem, kiedy się ręce pocą, kiedy jest gorąco. Jest to niezwykle ważne i wprowadzając maskę kolagenową, masło kolagenowe, ponieważ tam jest masło shea, awokado, e, wszystkie substancje odżywcze, kwas hialuronowy, e, kolagen, e, cztery, cztery rodzaje kolagenu, to wszystko powoduje, że teraz Pani dłonie są pod każdym względem, czyli skóra dłoni, stawy, paznokcie, wszystko to jest odżywione. Bardzo dziękuję, Helena Piwowarska.